Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj styl, który myślę, że jest dość powszechny, aczkolwiek bardzo często po prostu browar, który wypuszcza takie piwo, nawet nie wie, że prawda, mówi prozą, jak bohater Moliera. A mianowicie monachijskie jasne, Munich Helles po angielsku, oczywiście z niemieckiego. Po niemiecku to by było Münchner Hell, czyli monachijskie jasne, po prostu. Natomiast samo jasne po niemiecku, jako taki rzeczownik, jasne, a nie przymiotnik, to będzie właśnie Helles. Tak samo jak jest Dunkles, czyli ciemne. Przy czym, co ciekawe, praktycznie nie spotyka się określenia Dunkles, natomiast Helles już tak. Dlaczego? Nie wiem. Częściej mówi się no, Dunkel Bier, ale samo Dunkles się nie przyjęło, nie? Natomiast Helles owszem. Jest to jasne piwo, jasny lager, ważne, od razu ważne, jasny lager wywodzący się z Bawarii. Oczywiście też popularny w południowych Niemczech, czyli Badenia Winterbergia, ale wywodzi się z Bawarii, no jak sama nazwa mówi, z okolic Monachium. No tutaj mamy klasyczne, tak jak jest Münchner, czyli monachijskie, tak jak jest Pilsner, Pilsen, prawda, Berliner, Berlin, Dortmunder, Dortmund, tak? Czyli po prostu piwo z Monachium, jasne, w odróżnieniu od ciemnego, czyli Munich, Munich Dunkel to po angielsku, Münchner Dunkel, czyli monachijskie ciemne. Ono ma pewne cechy podobne do monachijskiego ciemnego. Oczywiście ma też pewne cechy podobne do pilsa, czyli to, co jest podobne do pilsa, barwa. Złocista, jasna, zwykle troszkę bardziej złocista niż pilsa. Pils niemiecki jest najczęściej słomkowy, do maks złoty. Tutaj będziemy, oczywiście słomkowe helesy się też trafiają, ale raczej to będzie bliżej złotego. Po drugie jest to oczywiście lager. Zresztą Munich Dunkel też jest lagerem. To, co jest podobne do Munich Dunkela, to jest to, że ze względu na dość twardą wodę w Monachium, te piwa nie są mocno chmielone. Dlatego, że Sztuka piwowarska lagerów, wywodząca się z Pilzna, mówi, że idealna woda do warzenia piwa, szczególnie jasnego lagera, to jest woda miękka, a nawet bardzo miękka, taka jaka jest w Pilźnie. W takiej wodzie goryczka chmielowa nie jest ostra. W Monachium mieli wodę twardszą niż w Pilźnie, więc stwierdzili, że po prostu będą sypać mniej chmielu. No i tyle. <laughs> To jest właśnie cała odpowiedź, bo Helles powstał jako odpowiedź na Pilsa. Po prostu piwa typu pilzneńskiego zaczęły atakować Bawarię ze strony Czech, tak? Pilsner, o, nowa moda, cóż to za ten... Mówią, kurczę, no to co, my nie zrobimy jasnego lagera? No ale żeby właśnie nie był on właśnie taki ostry, nie był męczący, no to zrobiono go na słabiej nachmielonego na goryczkę. Jak na goryczkę, to i na aromat. Co ciekawe, inne podejście mieli w Dortmundzie, tam mają też twardą wodę, co prawda troszkę o innym profilu, ale nie o to chodzi. Tam powiedzieli, no i co z tego, że jest twarda, a my i tak będziemy chmielić tak jak Pilsa. No i chmielą. <laughs> Właśnie, a propos Dortmunder. Słodowość w Hellesie jest bardzo podobna jak w Dortmunderze, czy w eksporcie. Czyli jest to piwo, w którym słodowość jest wyraźna, ale nie jest dominująca, tak jak w marcowym. Marcowe to jest taki Flüssigbrot, tak? Płynny chleb. Natomiast w Hellesie ta słodowość jest tylko odrobinę wyższa niż, znaczy odrobinę to jest oczywiście względne, ale jest wyższa niż w Pilsie, ale jest niższa niż w marcowym, jest podobna jak w Dortmunderze. Goryczka według BJCP to jest 16 do 22, według Brewers Association 18 do 25. Ja bym krakowskim targiem powiedział 15 do 25. Dlaczego do 25? Dlatego, że Pils się zaczyna od 25, więc no bez sensu by było, żeby zostawały nam jakieś ten... Ale oczywiście to jest wszystko, wiecie, no, <laughs> kto to mierzy? Nikt. W każdym razie goryczka jest niska. Niska, ewentualnie delikatnie zaznaczona. Żeby wam uświadomić, o jakich poziomach goryczki mówimy, to Harnaś ma 14 IBU, czyli jednostek goryczki, Tyskie ma 16, 18. Kiedyś Żywiec podobno miał 20 kilka, ale trochę mi się nie chce w to <laughs> wierzyć. Pilsner Urquell ma pewnie poniżej 30, no koło 30, między 25 a 30. Takie naprawdę mocno ochmielone ipki w starym stylu to miały 60, 45, 60, 80, no i takie już ekstremalnie nachmielone risy, te 100, właściwie powyżej 100, 120 mówi się, że nie ma już różnicy, to znaczy ani nie da się rozpuścić więcej tych alfa-kwasów, ani człowiek nie jest w stanie tego wyczuć. W każdym razie mówimy o poziomach i tak, i tak nieco wyższych niż koncernowych lagerów w Polsce. Czyli jednak taki tradycyjny niemiecki Helles będzie trochę bardziej nachmielony niż koncerniak z Polski, koncernowy jasny lager, czy międzynarodowy jasny lager, bo nie tylko mówimy o Polsce, no oczywiście te amerykańskie lagery też mają. I teraz rodzi się pytanie, czy takiego koncernowego lagera można nazwać Hellesem? No nie można. Po pierwsze, Helles musi być all malt, all malt, full malzig, tak? Vollmalzig. Musi być tylko i wyłącznie ze słodu. Nie może być tam żadnych ten, bo Reinheitsgebot. Bawarskie prawo czystości. Tylko trzy składniki, w zasadzie cztery, tak? Woda, słód, chmiel, drożdże. Słód przede wszystkim pilzneński, dlatego że ma to być piwo jasne. Oczywiście można dodać jakieś małe ilości karapilsa, czyli takiego najjaśniejszego ze słodów karmelowych. Pewnie jakieś bardzo, bardzo małe ilości słodu monachijskiego też można dodać, ale pamiętajmy, że te nuty, które wnosi słód monachijski, czyli melanoidynowe, skórka od chleba, to jest już marcowe. To nie jest coś, co jest typowe dla Hellesa. Helles ma mieć taką słodowość, biszkopt, białe pieczywo, bułka pszenna, takie klimaty, nie? Chleb baltonowski, ale nie skórka przypieczona, nie melanoidy, nie ciemne pieczywo. Chmiel oczywiście tradycyjnie niemiecki, szlachetny, ale bardzo, bardzo delikatnie i na goryczkę, i na aromat. Jeżeli chodzi o wady, ponieważ to jest niemieckie piwowarstwo, więc diacetyl jest niedopuszczalny. Brewers Association mówi, że podobnie niedopuszczalne są estry, z tym się zgadzam, czyli powinna być czysta fermentacja. I Brewers Association mówi, niedopuszczalny jest DMS, ale lekkie nuty siarkowe są dopuszczalne, ale bardzo delikatne. Z kolei BJCP mówi, delikatny DMS jest ok. Jest w stylu, nie ma co za to hejtować. I ja się ku temu przychylam. Oczywiście tutaj rodzi się pytanie, na ile to jest rzeczywiście DMS, a na ile to są nuty kojarzące się z DMS-em. Nie? Natomiast na pewno DMS jest w Hellesie częsty. Dlaczego? Dlatego, że Tak się jakoś składa, że często te browary w tej Bawarii, nie wiem, z czego to wynika, ale one jakoś tak nie gotują bardzo intensywnie. I ja powiem szczerze, że często się spotykałem z takimi nutami, które mi się z tym kojarzyły w tych niemieckich hellesach i to potrafi, moim zdaniem, jak jest na wysokim poziomie, zepsuć odczucia. Jak jest na bardzo niskim, to on dodaje troszkę takiego ciała. Bo tak jak powiedziałem, to jest piwo lekkie. Znaczy, tego nie powiedziałem, ale powinienem powiedzieć. Od 11 do 12,5 ekstraktu, czyli bardzo wąskie widełki. Czyli jest to tak naprawdę odpowiednik naszego jasnego, pełnego lagera. Odpowiednikiem jego będą też czeskie swetle leżaki, które nie są wyraźnie chmielone na goryczkę. Czyli jak jakiś czeski leżak jest słabo chmielony, no to on w zasadzie wpisuje się w tego Munich Hellesa, chyba że ma diacetyl, więc nie może być Munich Hellesem, no i wtedy jest czym? Swetlym leżakiem. Nasze jasne pełne, niektóre pewnie można by w tym stylu, nie wiem, wystawiać i jakby oceniać. Natomiast gdyby nie to, że to nasze jasne pełne nie jest za bardzo opisane, my na samym początku działalności Komisji do spraw opisywania stylów BJCP w dawnych, zamierzchłych czasach, gdzieś 2011, jak to się wszystko zaczynało, chcieliśmy opisać jasne pełne, żebyśmy mieli tego polskiego lagera, ale tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co mamy tam napisać. Czym on się powinien różnić od tego swetlego leżaka z diacetylem i od tego, prawda, Hellesa z DMS-em, że nie ma ani jednego, <laughs> ani drugiego. No i żeśmy nie wymyślili tak naprawdę. Nie jest to nasze jasne pełne nie jest opisane, tak? Ale można powiedzieć, że to jest coś, mogłoby być coś pomiędzy eksportem, czyli Dortmunderem, Hellesem, a Svetlim Leżakiem, który nie jest czeskim pilsem, nie? Czyli wszystkie te trzy piwa w zasadzie mogłyby być w jednej grupie jako jasny lager i tak często się je opisuje. Natomiast no, Munich Helles jednak ze względu na swoją historię, ze względu na ilość piw, które się tak właśnie opisują na etykiecie, ze względu na swoją specyfikę, chociażby ten DMS, wypracował sobie to, że zasługuje na osobny styl. Tak jak na przykład Dortmunder, bo jest na twardej wodzie, jest charakterystyczny, jest ileś browarów, które piszą Dortmunder Export Beer na etykiecie, no i w tym momencie mamy styl.
Polskie jasne pełne niestety o tym, znaczy polskie, znaczy inaczej. Można by powiedzieć, że nawet Niemcy czują to, że trochę głupio by było pisać na piwie na przykład z Saksonii, czy gdzieś tam z innego landu, Münchner Hell, to by była dla nich policzek w twarz dla całej ekipy, co my tutaj będziemy się kłaniać jakiejś Bawarii, jakiemuś Monachium, jak wiadomo, że nasze piwo jest najmojsze, najnajsze, jest najlepsze, tak? Więc oni napiszą na takim piwie Vollbier, czyli piwo pełne, jasne pełne, napiszą na nim Landbier, ale nie napiszą na nim Helles. Hellbier może, ale raczej oni będą tego unikać. Oni nie chcą być kojarzeni, że jak to my tutaj w Saksonii, w Brandenburgii gdzieś tam mamy warzyć jakiegoś... Napiszą Lager. Lagerbier, czasem eksport, mimo że to nie Dortmunder, ale nie napiszą Helles. Helles będzie najczęściej z południowych Niemiec, z Bawarii, być może też z Badenii-Wirtembergii, ale głównie jednak jest to Bawaria. Ważna kwestia, szkło. Absolutnie, no nigdzie nie dostaniecie, znaczy oczywiście jak powiem nigdzie, to na pewno znajdzie się jakieś miejsce, gdzie się da, ale praktycznie nie spotkacie się, żeby ktoś wam podał Hellesa w pokalu. Absolutnie to jest wykluczone. Grube szkło, kufel, względnie szklanka. Szklanka prosta, półlitrowa. Żadne 0,3, żadne, prawda, cieniutkie szkło na nóżce i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Prędzej w litrowym kuflu, prędzej w kuflu takim ciężkim, półlitrowym, niż w tym. To jest piwo takie rzeczywiście codzienne, do żłopania. Bardzo fajne zresztą. To znaczy najlepsze Hellesy są naprawdę bardzo dobre. Aczkolwiek jak się trafi na takiego dziada z DMS-em, to może być ciężko, nie? No i cóż, styl myślę, że rokujący. Teraz na festiwalu lotnym we Wrocławiu miałem okazję próbować dwa bardzo fajne Hellesy z browarów i tak przede wszystkim tak też opisane przez browary. Z browaru Cześć Brat i z browaru Funky Fluid. Szczególnie ten z Cześć Brata robił na mnie wrażenie takiego bardzo, bardzo stylowego, bez DMS-u. W najbliższym czasie, w związku z tym odcinkiem, degustacja trzech niemieckich Hellesów wraz z ikoną tego stylu, czyli Augustianer Munich Hell, czy Münchner Hell, czy Helles Beer, już nie pamiętam, jak jest tam napisane akurat na tym. W każdym razie z browaru Augustianer uważam go za najlepszego Hellesa na świecie. Czy tak będzie w istocie? Zobaczymy. Będzie do porównania jeszcze Paulaner i będzie do porównania jeszcze jedno piwo Münchhof chyba.
Zapraszam na tę degustację, a tymczasem dziękuję za kolejny odcinek Piwnych Stylów. Chciałem powiedzieć, że już w zasadzie zamykamy całe niemieckie lagery, ale gdzie tam, jeszcze daleko nam. Co prawda Dortmunder był, Pils niemiecki był, Helles był, ale jeszcze czeka nas marcowe, chyba nie było. Jeszcze czeka nas Kellerbier, także no jeszcze trochę przede mną. Ale postaram się, żeby ta seria nie miała jakichś bardzo długich przerw. Jak widzicie, teraz ta przerwa była dość krótka. Postaram się też, czego nie zrobiłem, wrzucić kolejne stare odcinki na podcast. Jeżeli chcecie po prostu posłuchać podczas jazdy samochodem, Tomasz Kopyra, Piwne Style, powinien się pokazać w waszym agregatorze podcastów bez problemu. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.